Darmowa energia od dawna, może od zawsze fascynuje i odkrycie czegoś takiego byłoby istnym przewrotem na całym świecie. Mamy dużo darmowej energii, na przykład ze słońca, ale chyba nie do końca z tego korzystamy. Ale ja nie o tym. Na YouTube można wyszukać tysiące filmów, na których autorzy pokazują, jak można taką energię uzyskać. Choćby ten film. Pokazuję tylko urywek, żeby nie naruszać jakichkolwiek praw. Facet ma tych filmów bardzo dużo. Są podobne do siebie i niektóre nie do wiary, mają nawet 10 milionów odsłon. Koszt w sumie niewielki, postanowiłem sprawdzić. Zobaczmy, jak on po kolei tworzy swoje źródło darmowej energii. Nawija przewód na jakąś okrągłą tubkę, przykleja to do głośnika od góry, do magnesu, lutuje końcówki, tu także dołącza przewód od LEDowej żarówki. I co się okazuje? Wkłada magnesy do środka i żarówka płonie. Czy tak się dzieje naprawdę? Oto moja stacja darmowej energii. Zrobiłem dokładnie to samo. Magnesy są bardzo silne i mocno reagują z magnesem głośnika. Trudno je utrzymać. Na jednym z filmów gość przykłada magnesy z góry i żarówka też się zapala. Spróbuję włożyć do środka. I nic. Z góry nic, w środku nic. Zatem wniosek prosty. Prawda czy fake? Raczej fake. Na innym jego filmie można zobaczyć coś takiego. Zrobiłem to w zwolnionym tempie. Żarówka zapala się, zanim dotyka do przewodu.